Dzień dobry, moi kochani. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na naszej wiosennej lekcji. Dlaczego jest to wiosenna lekcja? Ponieważ dzisiaj przed nami zadania matematyczne, ale o takim właśnie wiosennym charakterze. Otwórzcie ćwiczenia na stronie 18 oraz 19 i od razu szybciutko przechodzimy do zajęć. Co mamy dzisiaj tutaj zrobić? Uwaga, zadanie pierwsze. Będziemy je teraz czytać i rozwiązywać. Z okazji nadejścia wiosny dzieci z klasy pierwszej B przygotowały przedstawienie. Podczas występu ustawiły się w dwóch rzędach. W pierwszym rzędzie było 10 dzieci, a w drugim 6 dzieci. Użyj nalepek, aby dokończyć rysunek. No właśnie, wy jesteście szczęściarzami, wy macie nalepki, możecie sobie tutaj naklejać. Natomiast, no niestety, ja nalepek nie mam. Muszę sobie poradzić w inny sposób. Uwaga, uwaga, zaczynamy. Policzmy, ile mamy dzieci w pierwszym rzędzie. Przeliczmy je. To jest pierwsze dziecko, to drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte i dziesiąte. Zatem wiemy, że w pierwszym rzędzie ustawiło się 10 dzieci. Co wiemy o drugim rzędzie? W drugim rzędzie wiemy, że było 6 dzieci. Mamy na razie jedno, drugie i trzecie dziecko. Czy nam kogoś tutaj brakuje? Oczywiście, skoro mamy tutaj troje dzieci, musimy dołożyć, dokleić kolejne dzieci. Dziecko czwarte, piąte i szóste. Ile dzieci zatem było w drugim rzędzie? W drugim rzędzie było 6 dzieci. I teraz nasze zadanie polega na tym, że mamy policzyć, o ile więcej dzieci było w pierwszym rzędzie niż w drugim. Kochani, tego typu zadania to są zadania na tak zwane porównywanie, czyli musimy porównać dwa rzędy. W pierwszym rzędzie 10 dzieci, w drugim rzędzie 6 dzieci. Jeżeli jest taka sytuacja, że mamy porównać dwie liczby, albo mamy porównać na przykład wiek, ktoś jest starszy, ktoś jest młodszy, albo mamy porównać ceny w sklepie, coś jest tańsze, coś jest droższe, albo mamy na przykład długość kredek porównać, ktoś ma dłuższą kredkę, ktoś ma krótszą. Jak to zrobić? Jak tego dokonać? Nie jest to wcale skomplikowane zadanie. Wystarczy popatrzeć na liczby i znaleźć liczbę większą. A więc, jeżeli ktoś jest od kogoś starszy, to szukamy tej osoby, która jest starsza. I od wieku osoby starszej odejmujemy wiek osoby młodszej. Ceny w sklepie. Od ceny wyższej, czyli od droższego jakiegoś przedmiotu, towaru, odejmujemy cenę tańszą, czyli towaru tańszego.
Jeżeli mamy kredki, mierzymy ich długość i kredka, która jest dłuższa, od tej długości większej będziemy odejmować długość kredki krótszej. Podobna sytuacja w naszym zadaniu. Mamy w dwóch rzędach dzieci. Widzimy, że w pierwszym rzędzie dzieci jest zdecydowanie więcej, w drugim rzędzie dzieci jest zdecydowanie mniej. W takim razie patrzymy, w którym rzędzie jest więcej. Przed chwilą powiedziałam, w pierwszym rzędzie. Wobec tego, jakie będzie moje działanie? Od liczby większej, czyli od ilości dzieci z pierwszego rzędu, a więc od 10, odejmuję dzieci, które znajdują się w rzędzie drugim. Pamiętacie? Tych dzieci było 6. A więc 10 odjąć 6, mamy ile? Wynik otrzymujemy 4. A więc wiemy, że w pierwszym rzędzie było, uwaga, o 4 dzieci więcej. Wpisujemy sobie liczbę 4. Ta nasza liczba 4 jest wynikiem, który powstał podczas odejmowania naszych liczb. Uwaga, ciąg dalszy zadania. Ile dzieci wzięło udział w tym występie? Uwaga, zapisz działanie. Pamiętacie? Pierwszy rząd to było 10 dzieci. Zapisujemy 10. I teraz mamy znak dodać. Czy to dobrze, czy to źle? Ile dzieci wzięło udział w tym występie? Moi drodzy, nieraz macie różne akademie, występy w szkole, mieliście w przedszkolu, więc doskonale wiecie, że grupy dzieci trzeba do siebie dodać, żeby dowiedzieć się, ile tych dzieci brało udział w występie. Wobec tego do naszej dziesiątki dokładamy dzieci z rzędu drugiego, a więc 6 dzieci. I obliczamy wynik. 10 dodać 6, dodajemy sobie te dwie liczby. Jeżeli ktoś ma wątpliwość, ile to jest, może zawsze przeliczyć, ile tych dzieci jest razem. Wynik to 16. Uwaga, uwaga, rozwiązaliśmy nasze zadanie, ale musimy oczywiście jeszcze co zrobić? Uzupełnić odpowiedź. Zapamiętajcie wynik 16, bo teraz ten wynik nam zniknie. O, już go nie ma. A my uzupełnimy sobie tutaj odpowiedź. Pamiętacie, ile było dzieci? Ćwiczymy naszą pamięć. W występie wzięło udział ile? 16 dzieci. Wpisujemy liczbę. Proszę bardzo, 16 dzieci. Uwaga, uwaga. Kolejne zadanie i znowu o naszym występie. Występ rozpoczął się o godzinie 10, 10:00 i trwał jedną godzinę. No dobrze, na razie zajmiemy się rozpoczęciem występu. Godzina 10. Kochani, mamy tutaj pierwszy zegar, tarczę zegarową i teraz co my musimy pamiętać o naszym zegarze?
Oczywiście, że zegar ma tarczę, o której wspomniałam przed momentem. I jeszcze musimy pamiętać o tym, że nasz zegar ma wskazówki. Te wskazówki nie są byle jakie. One są różnej długości, czasem nawet różnej grubości. I wiemy tak. Wskazówka minutowa to jest wskazówka cienka i długa. Ja to zawsze tłumaczę dzieciom w ten sposób, jeżeli nie potrafią sobie zapamiętać, że ta wskazówka minutowa to jest ktoś, kto ma długie nogi, dlatego jest cienka i długa. Wiecie dlaczego? Bo ona w ciągu jednej godziny musi obiec całą tarczę zegarową dookoła, więc nie ma zbyt dużo czasu, ale ktoś, kto ma długie nogi, biega szybko, więc jej się to na pewno uda, dlatego ona jest długa i cienka. Natomiast wskazówka godzinowa jest cieńszą, jest cieniutką lub grubszą, czasami ma różne długości są, różne grubości są tej naszej wskazówki, ale na pewno jest wskazówką krótszą. I uwaga, ona do przejścia ma tylko z jednej liczby na drugą taki odcinek, albo taki odcinek, albo taki, albo jeszcze taki. Taki też może być i taki. I mogę do końca tarczy zegarowej pokazywać Wam, ile ta wskazówka godzinowa ma do przejścia z jednej liczby na drugą, czyli minutowa musi obiec całą tarczę zegara w ciągu godziny, a godzinowa tylko ma z jednej liczby na drugą przejść, czyli nie napracuje się za bardzo. Ona może mieć nieco krótsze nóżki, bo biegać szybko nie musi. W takim razie trzeba zaznaczyć godzinę 10 na zegarze. Uwaga, jeszcze jedna bardzo ważna zasada. Jeżeli mamy pełną godzinę zegarową, czyli taką, która ma tutaj 00 na końcu, to na pewno wskazówka minutowa, czyli ta z długimi nogami, ta cieniutka, będzie na pewno na dwunastce. Uwaga, spróbuję ją narysować. I mamy wskazówkę minutową. Uwaga, no dobrze, a gdzie będzie wskazówka godzinowa, skoro mamy pełną godzinę zegarową, jest godzina 10? Wskazówka godzinowa, mam nadzieję, że uda mi się tutaj to dobrze pokazać. O, mniej więcej tak. Co prawda nie ma możliwości tutaj za bardzo, żeby zrobić ją nieco grubszą, ale nie musi być ta wskazówka godzinowa grubsza, bo wystarczy, że widzicie, że ona jest krótsza i mamy godzinę 10. I teraz, kochani, początek występu godzina 10, to wiemy i zaznaczyliśmy na naszej tarczy zegarowej. I teraz uwaga, uwaga, spektakl, występ trwał 1 godzinę.
I teraz, co się stanie w ciągu tej jednej godziny? Uwaga! Nasza wskazówka minutowa startuje do biegu. W ciągu godziny musi pokonać całą tarczę zegarową, żeby znowu wrócić na swoją pozycję startową, czyli na dwunastkę. Natomiast nasza, trochę leniuszek, wskazówka godzinowa ma do przejścia tylko z dziesiątki na jedenastkę. Taki odcinek. Nie napracuje się biedna. W takim razie, uwaga, nasza wskazówka minutowa wraca na pozycję startową, czyli znowu jest na dwunastce. Tak, mam nadzieję, o widzicie, ona mi tutaj troszkę ucieka. O, a wskazówka godzinowa na jedenastce jest krótsza. Widzicie? I mamy godzinę 11. Zobaczcie i zapamiętajcie, że w ciągu godziny ta wskazówka cienka, długa przebiegła całą tarczę zegara, a ta wskazówka godzinowa przeszła tylko z dziesiątki na liczbę 11, czyli taki mały kawałeczek miała do przejścia. Tak jak Wam powiedziałam na wstępie, nie napracowała się za bardzo. I teraz, którą godzinę mamy, jeżeli spektakl rozpoczął się o 10, a zakończył godzinę później? To jest godzina, uwaga, 11. Musimy pamiętać, żeby dopisać na końcu 2 zera. Godzina 11. A więc nasz występ zakończył się o godzinie 11. Kochani, mam nadzieję, że sami zrobiliście to ćwiczenie, było ono bardzo łatwe i że odczytywanie wskazań zegara na pewno nie jest dla Was czymś trudnym, przynajmniej na początek, kiedy mamy pełne godziny zegarowe. Myślę, że nie stanowi to dla Was jakiegoś tam większego problemu. Przejdziemy teraz na stronę sąsiednią. Cały czas rozmawiamy o występach. Jakieś smakołyki się nam tutaj szykują. Tak, mamy tutaj podwieczorek. Uwaga, uwaga. Na podwieczorek przygotowano 18 ciastek. Wiecie, ja mam taki zwyczaj, że ja zawsze jednak przeliczam, czy faktycznie jest tyle, ile jest w zadaniu. Wobec tego pozwólcie, że teraz też przeliczę, a wy liczcie razem ze mną. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Uf, pasuje. Mamy 18 ciastek. Uwaga! Dzieci zjadły 10 ciastek. Chwila na zastanowienie. Co to znaczy zjeść 10 ciastek? Oprócz tego, że gdyby zjadło to jedno dziecko, to na pewno bolałby brzuch to dziecko. Na szczęście tutaj była większa grupa była dzieci, więc 10 ciastek zostało zjedzonych. Uwaga, co to dla nas oznacza? Czy oznacza to, że ciastek przybędzie i będzie ich więcej, czy będzie ich mniej?
No kochani, muszę Was zmartwić. Gdyby tych ciastek było coraz więcej, to pewnie byśmy się cieszyli, bo moglibyśmy jeść, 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 a ich by nigdy nie ubywało. Zjeść 10 ciastek oznacza, że będzie ich teraz mniej. Wobec tego szukamy teraz, no na przykład weźmiemy sobie jakiś inny kolor, na przykład zielony. I teraz jak pokazać na rysunku zjedzenie 10 ciastek? Oczywiście będziemy je skreślać. Które ciastko wybrać? No nie wiem, wszystkie wyglądają bardzo apetycznie, a więc będę skreślała po kolei. I liczę. Jedno ciastko zjedzone, drugie, trzecie też, czwarte, piąte, szóste, siódme i ósme oraz dziewiąte i dziesiąte. Zostało mi tyle ciastek. To są ciastka, które zostały. No i właśnie, mamy dowiedzieć się, ile ich zostało. Żeby zapisać działanie, muszę wrócić do początku. Przypomnijcie sobie, ile było ciastek na początku. Na początku, nim je skreśliłam, nim je zjadłam, powiedzmy, nim je zjedliśmy my wszyscy, było ich 18. Co to znaczy, że skreśliliśmy, że zjedliśmy? Oznacza to, że trzeba ciastka odjąć. Ile ciastek zostało zjedzonych? 10. Ile ciastek zostało? Policzmy, obliczmy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zostało 8 ciastek. I taka będzie nasza odpowiedź. Zostało nam 8 ciastek. Przyznacie, że bardzo łatwe zadanie, prawda? A jeszcze takie słodkie, to na pewno rozwiązywało nam się je bardzo sympatycznie i miło. Kochani, co teraz przed nami? Przed nami zadanie z czapkami. Czapki również na przedstawienie. My dzisiaj tylko o przedstawieniu z okazji pierwszego dnia wiosny mówimy. Uwaga, i znowu wy będziecie mogli sobie naklejać, a ja niestety naklejek nie mam i martwię się tym ogromnie, no ale cóż, jakoś sobie chyba poradzę. Zadanie czwarte. Dzieci zrobiły czapki na przedstawienie. Chłopcy zrobili 10 czapek. Wy wiecie, co ja teraz zrobię. Ja je przeliczę, ale wy liczcie razem ze mną. Jedna czapka, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pasuje. Chłopcy zrobili 10 czapek. Uwaga, uwaga! Dziewczynki zrobiły, magiczna informacja, magiczna część w zadaniu, o 4 czapki mniej. Słuchajcie, całe zadanie jest ważne, ale ten fragment jest jednym z najważniejszych fragmentów w tym zadaniu, ponieważ pojawiło się maleńkie słóweczko o, jakaś liczba, która tutaj mogła być zupełnie inna, ale jest 4, czapki mniej, o ileś czapek mniej. Co to dla nas oznacza? Uwaga! Czy to dla nas oznacza, odpowiadajcie przed komputerami, czy to dla nas oznacza, że dziewczynki zrobiły 4 czapki?
Czy to nie zupełnie o to chodzi? Macie rację, nie zupełnie, a właściwie w ogóle o to nie chodzi. Dziewczynki zrobiły o 4 czapki mniej, to znaczy, że mniej o 4 od 10. Czyli uwaga, musimy zapisać tutaj jakieś działanie. I to jest działanie, w którym będziemy odejmować, żeby dowiedzieć się, ile dziewczynki zrobiły czapek. Jeżeli ktoś z Was tego nie rozumie, to teraz posłuchajcie uważnie. Gdyby dziewczynki zrobiły 10 czapek, to co byśmy powiedzieli? Pewnie powiedzielibyśmy, że dziewczynki zrobiły tyle samo czapek, ile zrobili chłopcy, czyli po 10. Ale dziewczynki zrobiły, uwaga, o 4 czapki mniej, czyli odejmujemy od 10 4. W takim razie ile czapek zrobiły dziewczynki? O 4 czapki mniej, czyli to tak jakby tutaj mi te 4 czapki zniknęły, tak? Jak gdyby mi zniknęły 4 czapki. To znaczy, że dziewczynki zrobiły 6 czapek. I mamy taką odpowiedź. Dziewczynki zrobiły 6 czapek na występ. Rozumiecie już to? Jeżeli nie, wróćcie od początku i jeszcze raz przeanalizujcie to zadanie. Starałam się Wam wytłumaczyć najlepiej jak się da, w jaki sposób dojdziemy do tego, ile tych czapek zrobiły dziewczynki. Gdyby zrobiły 10, byłoby tyle samo, ile zrobili chłopcy, ale one zrobiły o 4 czapki mniej, czyli trzeba od 10 odjąć 4 i wyszło nam 6. No i teraz już chyba coś, co jest dla nas jasne i oczywiste. Chcemy dowiedzieć się, ile czapek zrobiły razem dzieci. Dzieci, czyli chłopcy i dziewczynki razem. Wyobraźcie sobie sytuację. Czapki chłopców oraz czapki dziewczynek. Zresztą popatrzmy, teraz to wszystko widać w naszym okienku. To są czapki chłopców, to czapki dziewczynek. W takim razie, jak policzyć, ile mamy razem czapek? Do czapek chłopców, czyli do 10, dodamy sobie czapki dziewczynek, czyli 6 i dowiemy się, ile czapek jest razem. 10 dodać 6 daje nam wynik 16. A więc dziewczynki i chłopcy razem wykonali, dzieci wykonały razem, zrobiły razem 16 czapek. 16 czapek. Wykonaliśmy zadanie i my, rozwiązaliśmy również my nasze zadania. Dzisiejsze zadania takie troszeczkę wiosenne, troszeczkę związane z występami dzieci, przybliżyły nam powrót do szkoły.
I na pewno mam nadzieję, że gdy spotkamy się na kolejnej lekcji, gdy spotkamy się w szkole, również na normalnych zajęciach, będziemy mogli również przygotować jakiś występ na powitanie wiosny. Kochani, dzisiaj żegnam się z Wami już bardzo gorąco i serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!